Mateusz Kaniowski, razem ze mną Stifler. Witam cię serdecznie.
Siema. Ej, w ogóle mój pierwszy wywiad chyba od roku, nie?
Bo zrobiliśmy wywiad, gdzie zakończyłeś karierę barwną, niesamowitą, po spektakularnych pojedynkach, najważniejszych w historii polskich freak fightów. I niestety powiedziałeś, że nigdy więcej nie zawalczysz, a tutaj jesteś.
Zmieniłem zdanie.
Co się stało?
Znaczy wiesz, teraz mnie jest tak jakby mało w internecie, nie? Miałem taki ogólnie, zeszły rok był trochę gorszy i dlatego postanowiłem, że wrócę, nie? No muszę wyrównać, wiesz, zmienić ten bilans, nie? Albo jechać po rekord, po 0,4, bo jeszcze nikt nie ma 0,4, nie?
Ale Stifler, ty jesteś człowiekiem słowa, ty podjąłeś decyzję, więc co się zmieniło?
Wiem, ale tylko Kroba nie zmienia zdania, nie?
No okej, a ty ogólnie wszystko jest u ciebie dobrze?
Teraz tak, no. Jest wszystko bardzo dobrze, no.
Bo dawno cię nie było w internecie, jak sam mówisz.
No, ej, w ogóle było tak, że no nie było mnie, że to jest mój pierwszy wywiad, to chyba, nie wiem, ponad roku na pewno, nie? Nie wyświetlam się, nic, no jest, wiesz. A w ogóle nawet tego, mam stres, jak robię wywiad, czaisz to?
Dlatego cię pytam, czy wszystko u ciebie dobrze, byku.
Teraz jest dobrze, no, już jest dobrze, no.
Czyli tak, w życiu się układa,
Mhm.
dziary znikają.
No.
Czemu znikają dziary?
Znaczy tutaj będę już sobie będę kolorował całą rękę, robię coś nowego, no i tak jakieś tam jakieś usuwam, wiesz, popka i takie tam jakieś inne babole, nie?
No właśnie, bo ty się obraziłeś na Popka.
No. Zrobił złą rzecz.
A ty jesteś bardzo prozwierzęcy. Natomiast Stifler, ja widzę, że ty dzisiaj jesteś w ciekawej formie. Tak?
<laughs> No.
Opowiedz coś o tym.
Kurwa, nie no fajnie, bo wiesz, są ludzie, czaisz, jest fajna energia, nie? Jest git.
Dobra. Ja nie wiem, wiesz, robiliśmy mnóstwo wywiadów, może ja się odzwyczaiłem, ale dzisiaj to mi się wydaje, że ty jesteś taki, wiesz...
Nie, czaisz, bo to, że wiesz, no, że dużo, bo ja kurwa, wiesz, no...
No?
Ja zapomniałem, co chciałem powiedzieć, czaisz?
No właśnie wiem.
<laughs>
Dlatego pytam, czy wszystko w porządku.
Tak, wszystko jest git, no. Wszystko jest bardzo dobrze.
Czy przekonasz do tego widzów?
No nie muszę to widać po mnie, nie? Że wszystko jest zajebiście.
No właśnie widać, ale nie to, co byś chciał pokazać.
Nie, no jest git, nie? Tylko pozory.
No dobra, z kim byś chciał zawalczyć, skoro już tutaj wracasz?
No moim idealnym rywalem jest Olejnik.
Adam Security... Co?
Olejnik.
To po co tego Adama tak ciśniesz cały czas?
Ale to on zaczął i to jest spoko, bo wiesz, ja miałem odpuścić, wiesz, odpowiedziałem mu po węgiersku, ale zauważyłem, że Freak Fight Polska rzuciło to ten i się podjarałem, jeszcze raz mu odpowiedziałem, nie? No ale zobaczymy, nie? Znaczy, idealnym dla mnie jest Olejnik, czaisz?
Dlaczego?
No bo nie wiem, czaisz, on pasuje, no też nie wiem, nie?
<laughs> Jest idealny olejnik, dlaczego? Nie wiem.
No jest po prostu, nie? Jak wiesz, taki jakby, wiesz, Stifler Olejnik, to jest to, czaisz?
Ja w ogóle uważam, że ty mógłbyś zawalczyć, chociaż byłbyś największy w turnieju gladiatorów.
Mógłbym, no ogólnie dostałem propozycję walki z kamerzystą teraz, nie? 2 tygodnie temu.
I?
Odmówiłem, bo ja byłem wtedy za granicą, czaisz? I ja dopiero co wróciłem i ten, nie miałem czasu się przygotować, nie?
Czaję, czaję.
No.
A gdzie byłeś?
W Malezji.
Uuu.
Uuu.
Na wakacjach czy w robocie?
Nie mogę o tym mówić.
Czyli w robocie.
No możliwe.
Jakiś program kręciłeś?
Dowiesz się w swoim czasie.
Stifler, bo ty zawsze miałeś bardzo duże parcie na to, żeby zostać wielką gwiazdą. Zawsze o tym wspominałeś. A teraz mówisz, że na rok się wyciszyłeś. To jest moje pytanie, dlaczego się wyciszyłeś, skoro przecież to zaprzecza temu, co chciałeś osiągnąć?
Wiem, ale to tak wyszło po prostu, wiesz, jest nawet, to mi tu dużo dało, że dużo rzeczy przemyślałem, cześć, miałem po prostu gorszy okres, nie? I wiesz, i no pod każdym względem, nie? Ale to dobrze, bo to mnie wzmocniło, nie?
I do jakich doszedłeś wniosków?
Właśnie, nie, znaczy, że to, co na przykład wydarzyło się w zeszłym roku, nie chcę o tym mówić jeszcze, nie? No to, że będę to zajebiście wspominał, wiesz, no to mi, no, znaczy tak musi być czasami, nie może iść cały czas do góry, trzeba iść do dołu, wiesz, trzeba przejść wszystko, nie?
Czyli chcesz powiedzieć, że czasami trzeba zrobić krok wstecz, żeby zrobić dwa do przodu.
Dokładnie, no.
A jaką byś jeszcze prawdę życiową powiedział ludziom, której ludzie nie znają, a którą ty znasz, dzięki temu, że przeżyłeś życie?
Jeszcze raz?
No bo ty żyjesz już parę tysięcy lat, z tego co pamiętam, więc chciałem cię dopytać o to,
Każdy ma wiele żyć, nie? To sobie, że nie jest, nawet twoje to też nie jest pierwsze życie, wątpię, nie?
skąd to wiesz?
Wątpię, czaisz, no.
Byłeś kwiatkiem, z tego co pamiętam, delfinem, cesarzem rzymskim.
Różą. No. Tak.
Do tej pory to wspominam jeszcze agentem niemieckim.
No. Byłem. No tak.
No to mówię, czy chciałbyś jakąś prawdę ludziom przekazać o życiu?
Życie jest krótkie, czaisz? Trzeba być dobrym, czaisz? Trzeba być dobrym człowiekiem, czynić dobro, kurwa, i wiesz, wszystko do ciebie wróci, nie?
No dobra, ale...
Trzeba jak najwięcej przeżyć i wiesz, i tego złego, czaisz, musisz wszystko przeżyć, każde uczucie, czaisz, musisz być hejtowany, musisz być hejterem, ja byłem kiedyś hejterem, nie? Musisz, wiesz, być zdradzony, musisz zdradzić wszystko, czaisz? Trzeba wszystko przeżyć, nie?
No dobra, natomiast kurczę, jak tak mówisz, że mamy krótkie życie, przecież mamy życie po życiu według ciebie i żyjemy parę tysięcy lat.
No ale mówię, że to jest krótkie, wiesz, bo potem jeszcze miał następne, ale trzeba przeżyć to, co nie?
Czy ty w swoich poprzednich wcieleniach spotkałeś się z Edytą Górniak, bo ona też ma parę żyć wcześniej.
Nie mam pojęcia, ale jest coś takiego na przykład, że jak widzę taką, na przykład spotkałem na Prime, kurwa, teraz zamotam za bardzo, ale na przykład jak, wiesz, spotkać jakąś osobę i wiesz, i widzisz takie coś, że po prostu czujesz, że spotkałeś się w poprzednim wcieleniu, nie? No tak jest po prostu, nie? Ja na przykład, ja wiem, że spotkam swoją miłość, tak, nie? Bo ja ją spotykam zawsze, zawsze w tym.
Czyli, że na przykład ty byłeś różą, a ta osoba była ziemią.
Możliwe, ale to bardziej chodzi o te ludzkie wcielenia, nie? I to wiesz, i to tak, ja na przykład wiem, że jak spotkam swoją miłość, to właśnie, że wiem, że to będzie takie od pierwszego wejrzenia, nie? Taka miłość, nie?
Dobra, czyli podsumowując, Stifler wraca, ponieważ chce poprawić swój rekord, zmienił zdanie, czuje się doskonale, chce walki z Olejnikiem i mówi...
Albo z Alama Security też może być spoko, nie?
No.
No.
No. A co sądzisz dzisiaj o postawie Kaczora BRS?
Ja, wiesz, ja nie byłem na takiej patologii dawno, czaisz? Wiesz, jak ja na tych freak fightach, ja w ogóle nie oglądałem konferencji, nic, nie? A tu jest takie, ale dobrze, bo ja teraz nagrywam vlogi, to będę miał materiał, nie? No.
Ale to uważasz, że to patologia?
No, <laughs> no tak! No kurwa. Mega patola, nie?
Mega?
No.
Czemu?
Znaczy, wiesz, fajnie się tak ogląda, wiesz, jak ma się takie, wiesz, że to jest show, nie? No ale no takie, no pato, nie? Tak ludzie się nie zachowują na co dzień.
A byłeś Team Kaczor czy Team Jaś?
Ja tam lubię Jasia Kapelę, nie?
A chciałbyś grać w jego zespole?
Nie, nie, ale lubię go, on jest ciekawą osobą, cześć, jest fajny, lubię go, nie? Jestem za Jasiem Kapelą.
Oj, Stifler, ja się tak zastanawiam, bo tak, forma chyba jest, nie? Coś trenowałeś ostatnio.
Znaczy, jesteś cały czas ćwiczę coś tam na siłce, nie? Jest okej, nie?
A swoją kondycję psychiczną jakbyś ocenił od 1 do 100?
Zajebiście, zajebiście. 92.
Tylko 8 brakuje do 100?
No, jest mega dobrze, jest mega dobrze, mega dobrze.
A 100 to jest jakieś ultra szczęście chyba.
Co?
100 to jest jakieś ultra szczęście.
No, jest naprawdę bardzo dobrze, czuję się naprawdę świetnie, nie?
Pamiętam, że ty zawsze mówisz, że ty jesteś zawsze szczery i ty zawsze u mnie w wywiadach mówisz, że ty jesteś kompletnie czysty, a ludzie w komentarzach twierdzą zawsze, że coś jest z tobą nie tak, ale ty zawsze mówisz, że jesteś szczery i nigdy nie kłamiesz i ja jestem skłonny ci uwierzyć. I teraz chciałem cię zapytać, czy chciałbyś coś powiedzieć tym ludziom, którzy zawsze twierdzą, że jesteś...
Nie, nie, no jak sobie robię live na TikToku i tak każdy, tam są komentarze, wiesz, że o naćpany, coś tam, coś tam, porobiony, wiesz, no to, no wiesz, nie muszę przekonać ludzi, mi na tym nie zależy, nie? Ja właśnie, ja wiem, że już nie ćpam ponad 6 lat, nie?
No to dlaczego ludzie tak twierdzą?
No bo ja tak wyglądam, nie?
A czemu tak wygląda?
Ja mam duże źrenice, jestem pobudzony, ja mam po prostu energię, nie? W sobie.
Trzeba się czasem uziemić.
Ja się uziemiam się cały czas, nie?
Do tej pory?
No, znaczy tak, wiesz, raz na 3-4 dni, nie? Sobie chodzę po prostu 5 minut po ziemi, nie? Jest okej.
A dalej chodzisz do tej pani, która ci przewiduje przyszłość?
Nie, ona już nie robi, czaisz? Znaczy, kroniki Akaszy już nie robią. Nie mam kontaktu z kronikami Akaszy, czaisz? Dlatego ten pierwszy...
Czemu? Okazało się, że to nieprawda?
Nie, nie, to jest prawda, tylko że ona już nie robi, nie? Ona po prostu nie robi. Skończyła tą przygodę.
Ale no jak, no skoro ona widzi przyszłość, to czemu już tego nie robi?
Znaczy, to nie jest tak, że lubi... Ale ja chodziłem potem do Jasnowic, nie? Też chodziłem.
I?
Znaczy, to, co ona przewidziała, to nic się nie sprawdziło, ale sprawdziło się jakby z przesunięciem czasowym, nie?
Pamiętasz, jak mówiłeś, że się wszystko sprawdzi? A ja ci mówiłem, że szkoda twoich pieniędzy na to.
No ale nie sprawdziło się nic, ale sprawdziło się jakby z przesunięciem czasowym, nie? Że to coś na przykład się miało być pół roku temu, jest, wiesz, no po prostu przez to, że miałem gorszy okres, się wszystko przesunęło, nie?
Ja bym chciał zapytać, czy na sam koniec mógłbyś puścić oko do widzów.
No.
Dzięki wielkie.